Spotlight, moonlight, get white tripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All this pussy nigga so bad, my.
Hej, jak już wiecie, miała miejsce konferencja Sony, gdzie poznaliśmy wygląd konsoli PlayStation 5 oraz kilka gierek na nadchodzącą generację. No i dowiedzieliśmy się, Sony otworzyło swoją konferencję GTA 5. Tak, my jako fani GTA czekaliśmy na GTA 6, ale nie. Rockstar postanowił, że dalej będzie kontynuował motyw GTA 5. Mamy GTA 5 na PlayStation 3 i Xboxa 360. Mamy GTA 5 na Xboxa One i PlayStation 4. Mamy również na PC-cie i teraz dostaniemy ponownie tą samą grę, którą dostaliśmy na Xboxie One, na PlayStation 4, na PC-cie, jako grę na nową generację. Nic tutaj moim zdaniem nie polepszą takiego, żeby zrobić wow, żeby zrobić niesamowicie coś z gry, która jest siedmioletnia, bo gra wyszła 17 września 2013 roku, więc ma już swoje lata i nie ukrywajmy, no z gry, która ma swoje lata, czyli w tym wypadku 7 lat, nie zrobimy gry, która będzie jakaś wow, nawet na najnowszej generacji, najlepszej generacji, najlepszej konsoli na rynku, nie zrobimy nic z grą, która ma już 7 lat. Dlaczego tak postanowili? Już wam wyjaśniam dlaczego. Jest moim zdaniem najprostsze, najłatwiejsze wyjaśnienie, jakie można tutaj powiedzieć. Może w Stanach ludzie kupują, bo u nas mało osób kupuje. Jak coś, to ludzie wolą zarobić normalnie w grze, niż kupować karty Shark. Ale w Stanach jest sprzedawanych dużo kart Shark. Są to karty doładowujące, jak zapewne wiecie, do gry, przez co możemy sobie korzystać, czy to z kasyna, które jest obecnie używane w GTA. Polska jest wyłączona z tego, ale Stany Zjednoczone mogą z tego korzystać. Więc po dodaniu kasyna większość ludzi zaczęła kupować te karty Shark. Są to karty doładowujące o nominale, no i dzięki czemu Rockstar ma kasiutę, aby zarabiać na GTA 5. Dlaczego nie zrobili GTA 6? A no, bo chociażby z tego względu, że z tego co słuchy po internecie chodzą, z tego co ludzie gadają, mieszkający chociażby w okolicach Szkocji, w okolicach studia Rockstara, większego tego studia, szkockiego studia Rockstar, to Rockstar źle Oni wypuszczają gry w dość długim okresie. Zobaczcie, ile było od GTA 4 do GTA 5, ile było od Red Dead Redemption do Red Dead Redemption 2. Oni wypuszczają dość długo w okolicach swojej premiery. Od pierwszej części do kolejnej części jest długi okres, przez co gra już tak nie zarabia. W dniu premiery oczywiście sprzeda się jak ciepłe bułeczki, ale z rok, 2 lata, 3 lata po premierze sprzedaż spada, a większość osób jak ma kupić grę, to kupuje albo wersje cyfrowe, które są znacznie tańsze, albo wersje używane, które, no wiemy, potrafią kosztować bardzo, bardzo mało. Ale w przypadku GTA 5 jest to tylko dlatego powtarzane, żeby, jak to ja nazwałem na ostatnim live'ie, łapanie jaj od złotej kury. Jeżeli kojarzycie taką opowieść o kurze znoszącej złote jaja, to tak jest w przypadku GTA 5. Mamy kurę, w tym wypadku GTA 5 online, które dla Rockstara przynosi kupę, kupę pieniędzy, bo ludzie grają, ludzie kupują te karty szarki, ludzie kupują różne inne rzeczy, które są w grze, przez co oni zarabiają i dzięki temu oni mają kasę. Gdyby kolejna część nie miała online, chociażby miała online taki jak GTA 4, nie dostalibyśmy, Rockstar na tym by nie zarabiała, a automatycznie my byśmy nie dostali gry na nową generację. Dlaczego Rockstar postanowił wrzucić na PlayStation 4, na Xbox One? Z tego samego powodu. Nie dlatego, żeby fani mieli GTA 5 na nowej generacji, bo nie zdążyli kupić na starszej generacji, ale tylko dlatego, że kupili, że online tak się sprzedawał, ludzie kupowali te szarki w dniu premiery, było masę streamów, masę osób, które chciały szybko zarobić kasę, nie wiedziały jak. Początkowo były jakieś tam przekręty z samochodami, ale poza tym ludzie kupowali karty, które im się zwracały. Nie dość, że kupili kopię gry, kupili dodatkowo szarki w dniu premiery online oczywiście, bo w dniu premiery samej gry nie mieliśmy oczywiście online. Tak musicie o tym pamiętać. No i w przypadku, gdyby startował online, okazał się wielkim sukcesem, sukcesem tak dużym, że Rockstar do tej pory nie miał aż tak wielkiego sukcesu, jeżeli chodzi o online. W ogóle to była pierwsza gra, która na dobrą sprawę wykorzystywała duży świat, otwartość w online i dzięki czemu mogliśmy swobodnie się poruszać, tworzyć swoje postacie, tworzyć swoje gangi, kupować domy, samochody itd., itd. I przez co my się dobrze bawiliśmy, przy kupnie tych kart Shark, Rockstar automatycznie na nas zarabiał. W przypadku Polaków jest to o tyle mniej opłacalne kupowanie kart Shark, bo one są drogie dla nas. Gdy w Stanach kosztują przykładowo, bo nie wiem dokładnie, $60 za największą opcję, a u nas będą kosztować 300-400 zł za największą opcję. No tak przykładowo, bo nie wiem, jakie są dokładne ceny, ale to w porównaniu takim. I dodatkowo Rockstar pomyślał, że skoro mamy nową generację konsol, GTA Online się dobrze sprzedaje, dodajemy coraz to nowe funkcje, jak chociażby kluby. Mamy kluby, mamy dodatkowo kasyna, mamy różne przedsiębiorczości, które możemy teraz otwierać, robić. I dzięki temu, jeżeli chcemy to przyspieszyć w legalny sposób, kupujemy te karty i przez to Rockstar uważa, że pójdzie w nową generację. Oczywiście wiadomo, sprzeda się to, bo czemu nie? Przez pierwsze 3 miesiące od premiery konsol podejrzewam, że na Xbox One również dostaniemy GTA 5 i GTA Online. Ale gdybyśmy nie dostali, to mamy na PlayStation 5 przez 3 miesiące za darmo w ramach, podejrzewam, PlayStation Plus albo coś, bo jak wiecie, no z tego nie zrezygnują z takich samych powodów. No i jeżeli kupicie konsolę w premierę polską czy zagraniczną, bo nie wiadomo jeszcze do końca, jak będzie wyglądała ta premiera i czy nie będziemy mieli jakiegokolwiek opóźnienia względem chociażby Niemiec, tak jak w przypadku chociażby Xbox One, gdzie Niemcy mieli, a my musieliśmy na to poczekać, to tutaj jak kupicie konsolę, nawet jeżeli nie będzie dodawany żaden bundle z grami, nie będzie sprzedawany bundle z grami, to automatycznie w ramach tego dostajecie GTA 5 na konsolę. To jest z jednej strony dogadanie się z firmą, czyli w tym wypadku Sony, że my dajemy wam GTA 5, tak jak w przypadku było Epic Games, że dali na PC-ta dla Epic Games Grand Theft Auto 5. Tutaj automatycznie na nowej generacji dostajecie bardzo, bardzo świetny tytuł, który w 2013 był to najlepszy tytuł multiplatformowy, który wyszedł na konsolę i ogólnie jeden z większych tytułów GTA jakikolwiek do tej pory wyszedł.
No i dostaniemy nie GTA 6, a dostaniemy dalej, dalej to samo. Jest to z jednej strony fajne, ale moim osobistym zdaniem nic nie poprawią graficznie. Pomimo tego, że mamy ulepszone konsole, mamy o wiele lepsze procesory w konsolach, mamy o wiele lepszą ilość RAMu, taktowanie procesora i te wszystkie, wszystkie rzeczy, które są tam potrzebne do odpalenia lepszego gier, nie zrobimy ze starej siedmioletniej gry, która będzie nie wiadomo jak dopieszczona. Mamy już widok pierwszoosobowy, mamy ulepszone względem PlayStation 3 i Xboxa 360 tekstury. Na PC jeszcze podkręcili te tekstury, żeby były o wiele, wiele ładniejsze i widok na PC jest wiele dalej. Możemy dalej widzieć na PC niż na konsolach obecnej generacji. I takie jest moje zdanie, że oni cisną kurę, która znosi złote jajka za wszelką cenę. Mamy kurkę. Kurka jest mała, kurka znosi jajka i wszyscy wiedzą, że kura jest stworzona po to, żeby znosić jaja. Kura się starzeje, kura znosi coraz mniej jaj, ale gospodarz zobaczył, że kura znosi złote jaja, może na tym zarobić, zarabia na tym duże pieniądze, bo mając tą kurę, ma jajko, które jeszcze na siebie zarabia. Oprócz tego, tak jest w przypadku Rockstara w online i w kartach Shark, gdzie oni w postaci tego jajka, tej złotego jajka, oni zarabiają na tym, że jeszcze dodatkowe usługi dzięki temu sprzedają. I tak jak z gospodarzem, że kury, która znosi przykładowo te złote jajka, nie sprzeda, pomimo tego, że jest już stara, bo będzie chciał aż do końca, aż do wypalenia się kury, czyli do zdechnięcia kury, żeby znosiła te jajka. Tak samo w przypadku Rockstara, oni chcą, dopóki tylko mogą, dopóki gracze będą chcieli grać w online, a wiemy, że na dzień dzisiejszy jest masa, masa osób, które grają, chociażby za sprawą Epic Games na PC-cie, grają w online. Sami wiecie, jak to było w premierę Epic Games, premierę GTA 5 Epicowego, gdzie serwery po prostu nie wyrobiły i po prostu padły na PC-cie. Na konsolach wyglądało to troszkę inaczej, bo wiadomo, na konsoli już mamy sporo czasu i tam nam raczej nikt nie daje za friko, a tutaj dostaliśmy zupełnie za darmo za to, że po prostu mamy konto na Epic Games.
No i moim zdaniem będą cisnąć z GTA wszystkie soki, jakie są tylko możliwe, do ostatniej, jak to się mówi, kropli, żeby jak najdłużej wytrwać przy GTA 5, a może w planach na nową generację już jest GTA 6. Z tego, co się dowiedziałem, z tego, co usłyszałem od osób mieszkających tam w Szkocji, osób na internecie możecie sobie nawet wpisać, to Rockstar podobno jest firmą, która źle prosperuje, ale to są tylko głosy ludzi, którzy tam po prostu mieszkają, którzy widzą tą firmę, którzy się interesują tą firmą. To nie jest taka firma jak CD Projekt Red, gdzie ta firma jest na bodajże pierwszym miejscu na giełdzie. Natomiast Rockstar jest taką firmą, która za bardzo wolno puszcza gry. Gdyby puszczali więcej gier, nie tylko GTA, ale puszczali chociażby tak jak Red Dead Redemption i jeszcze jakąś grę, która by się moim zdaniem przyjęła, to wtedy na tym by zarabiali. Ale w przypadku GTA to tylko zarabiają na online i dlatego nie chcą porzucić online, bo ta firma teoretycznie mogłaby upaść bez produkowania serii GTA czy produkowania nowych gier. Ale takie jest moje zdanie. Napiszcie w komentarzu, bo ciekawi mnie wasza opinia na temat tego, jak wy się opatrujecie, patrzycie na to, na GTA, ponowne GTA 5, na nową generację. Ja uważam, że to jest, tak jak wspomniałem, trzymanie kury, która jest już stara, ale gospodarz nie chce, bo dalej znosi złote jajka. I tak jest tak samo w przypadku GTA 5. Ale co wy o tym sądzicie? Myślicie, że GTA 5 się dobrze sprzeda na nowej generacji? Czy jednak ludzie powiedzą, że nie? Nie chcemy GTA 5 ponownie na nowej generacji, pomimo tego, że porzucą za jakiś czas online w przypadku Xboxa One i PlayStation 4, tak jak było w przypadku PlayStation 3 czy Xboxa 360, że porzucili ten online. I tutaj zapewne też porzucą na rzecz PlayStation 5 i być może na Xboxa Series X. Ja uważam, że to jest męczenie materiału, że to jest, moim zdaniem już powinni porzucić, może nie rozwój samego online, bo pierwsze było, że online ma być oddzielną grą, że ma być oddzielną grą, ma nie być wspólne z GTA 5, ma być to jako oddzielny Oddzielna gra wypuszczona tylko i wyłącznie na nową generację jako oddzielna gra, a w pozostałych zostanie to na dzień dzisiejszy bez zmian. Więc to takie jest moje zdanie. Wy napiszcie, co wy o tym sądzicie i jaka jest wasza opinia na ten temat. Chętnie się z wami podzielę, posłucham waszych opinii, poczytam, odpowiem wam na wasze pytania, jeżeli macie jakiekolwiek, macie przemyślenia jakiekolwiek. I to by było na tyle. A ty, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, mój młody człowieku, to daj subskrybujkę, zmień czerwony przycisk na siwy. Możesz dać dzwoneczek. Jeżeli nie chcesz otrzymywać żadnych powiadomień, to daj dzwoneczek z opcją nie chcę otrzymywać powiadomień i nie dostaniesz żadnych powiadomień, a ja będę miał kolejną subskrypcję w kolekcji, za co Ci serdecznie dziękuję. Możesz dać oczywiście łapkę w górę i komentarz pod filmem, tak jak już wspomniałem. Patrzcie też linki w opisie materiału do ideashirt, do CupSella, gdzie są koszulki, gdzie są maseczki. Obecnie musimy nosić dalej maseczki w miejscach publicznych, jak szkoły, parki, to już nie, ale jeżeli będziecie mieli zgromadzenie jakie większe w parku, no to dalej Was obowiązują maseczki. Więc na CupSellu możecie znaleźć maseczki z różnymi ciekawymi wzorami. To by było na tyle. Ja się z Wami żegnam. Hej, hej!